No, na speedzie razy 3 zostawiłem Gothiczka i nie wcisnąłem escape'a. I teraz jestem gdzieś, gdzie jest ciemno. Do kota wyłączę. A tak. Dam po prostu o tak o. No i nie pamiętam totalnie, gdzie skończyłem. Dobra, już wiem. Tutaj wilk jest? Nie ma. A rzeczy w skrzynkach? Nie, w skrzynkach się odnawiają. Okej. Kurczę, cimno. Tutaj pójdę przespać do nich.
Ludzie zawsze gadają. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od razu wiedziałem, że będą.
Dobra.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Sen dobrze mi zrobił. Dobra. Jest jasno.
To nie było zbyt mądre.
Wszedłem. A, na cmentarzysko orków wszedłem teraz. <clears throat> Jest standardowa procedura, trzeba zobaczyć, czy naklepie tutaj strażnikom. Nie, nie naklepie. A mieczem?
Następnym razem cię wykończę.
Też nie. Akurat szczurowi naklepie chociaż. Dobra. Cmentarzysko orków. Gdzie ono było? Trzeba wiem, nie. Najpierw trzeba pójść do Korangara. No, najpierw chyba trzeba pójść do Korangara.
Okej. Można i tak. A dużo wiadomości dostaję. Bardzo dużo, no. Dobra. Jestem.
Musisz zawsze.
Ogólnie nie wiem, czy oni mają do mnie problemu, przez to, że ja brałem w tym udział, w tym przywołaniu. Ten idzie spać.
Czego chcę?
Korkalom. Co z moją zapłatą?
A czego chcę?
Napoje mana, wystarczy mi ruda. Swoje z chęciami wezmę.
Daj mi... Do zobaczenia.
Obyś...
Sen. No kurczę, one są jednak. Myślałem, że przechytrzyłem, ale nie. Coś teraz stanie.
Co się stanie teraz?
Wizja była bardzo mglista. Zamiast odpowiedzi dała nam jeszcze więcej pytań. Ale jedna rzecz nie ulega wątpliwości. Widziałem orka w jaskini. W pobliżu znajduje się opuszczone miejsce orkowego kultu. Orkowie chowali tam swoich zmarłych, dlatego nazywamy ten labirynt jaskiń cmentarzyskiem orków. Nasz guru Baal Lukor udał się tam z oddziałem strażników świątynnych. Może znajdą coś, co pozwoli nam wyjaśnić znaczenie wizji. Przydałby mi się ktoś, kto rozejrzy się tam trochę i zda mi raport z sytuacji.
Dlaczego nie pójdziesz tam sam? W końcu jesteś przywódcą Straży Świątynnej.
Moim zadaniem jest ochrona jaśnie oświeconego. Muszę zostać na miejscu, żeby strzec Y'Beriona. Oddałeś obozowi nieocenione usługi. Proszę, udaj się na cmentarz.
Natychmiast.
Zanim pójdziesz.
Dobra. Pierścień dostałem. O, ochrona przed pociskami. <laughs> Nie wiem, czy którykolwiek ork. No jak to, przecież orkowie nie strzelają z niczego.
Tylko zachowaj to dla siebie. Nie powinieneś wiedzieć jak mnie to nie dotyczy. Od razu wiedziałem.
Zarąbiście, że mi dał. Ochronę przed pociskami. Game changer. Tutaj, no, ten most. Czy jak ja biję orków, a jak orkowie mnie. Można było siłę kupić. Nie wiem, wiem, że ten kąsacz bije jak popieprzony. A mięso z nich jest. Dobra, te kąsacze biją więcej niż ci orkowie.
Co jest? Ej. Nie. Nie. Ja pieprzę. Czemu ja go uderzyć nie mogłem? Może. No dobra. Ej, a tak się zastanawiam. Ja. Zaś to drzewo coś zawsze blokuje. O mój Boże.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Nie.
Ale nie chciałbym być
Mam już dość tej paplaniny.
W, A, O, N, Sz, M, O, Pro. Z.
A on ma siłę?
Chcę to poświe.
A, przy świątyni strażnikiem żyje. Dobra.
A.
Dawaj tą rudę.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
300. To big win jednak, że tak się wydarzyło.
To się już więcej nie powtórzy. Ludzie zawsze gadają.
Że mnie ten ork zabił.
To już się więcej nie powtórzy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Może.
Ile mam tej rudy?
Myślałem, że
2150. No to kurczę. 50 strzał plus zbroja. O. Kurna. Ale ork ma.
Ile on mnie będzie gonił? Co jest?
Przyłóż mu rasa dobrze!
Czemu mnie? What the fuck?
To się już więcej nie powtórzy. Może.
Co to było? Czemu Jorka nie chcieli zabić, tylko mnie zabili?
Mam już dosyć tej historii. Musi być jednak ziarno prawdy.
To za głąby. Właśnie, gdzie jest magia? To jest biżuteria. Pierścień siły 5. Miał być ten pierścień. A, on się nie użył. Czy to magia? Tutaj jest magia. Ognisty pocisk albo kula ognia. No, no tutaj save'a. Jak miał iść tyle iść kilka razy, to ja pieprzę. 2 za 0. Dobra. Spróbuję ich mieczem. Słuchajcie, a miecze. No. Boże, popieprzy mnie. Ja to chciałem. Dobra. Cholera jasna. O. To nie bieg za mną.
Gdzie oni są? A ta walka jest slow-mo. No Boże, jaki C-word, co nie? Kurna, przecież póki ja się tutaj nie podszkolę w sile, ile ja tam potrzebuję do następnego levela? Dużo. O kurna, 4000 expa potrzebuję następnego levela. Przecież dopóki ja się nie podszkolę do drugiego levela, to ja nie mam szans tam w ogóle wchodzić. To jest totalnie zbędne, żebym ja tam szedł. Jakkolwiek. Nie wiem, kto tutaj po Bozie na bagnie uczy. Co ja mam iść do Diego aż? No nie wiem, bo przecież się tak na dziurę szybko dostaję. Przepraszam, mam 60. Kurna. No jak to tak? No jak to tak?
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Ludzie zawsze gadają.
Lepiej się do tego nie mieszać. Zawsze to samo.
Długo jak mnie to nie dotyczy.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W sumie ta receptura nie jest potrzebna do niczego, więc mogę ją dać Dexterowi.
Musi być jednak ziarno prawdy. Nie mój problem.
Co mi z niej?
Co to?
Nie chciałbym.
Pokaż.
Mam wiedziałem, że będą
można polegać od co?
A już nie mogę.
Sprawy załatwiano. To się chyba nigdy nie skończy.
Już mu nie jest receptura potrzebna.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty. To się chyba nigdy nie skończy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Lepiej się w nic nie pakować.
Jeśli myślisz...
Tak.
Daj mi siły tutaj. 10 sił aż potrzebuję.
Się nie nauczą.
Jesteś...
No,
Trzymaj się.
co mi z tej siły? Przecież to trzeba zbroję kupić.
W to się już więcej
Czy ona będzie lepsza? Dużo nie wiem, ale... Może jest zbugowana totalnie i... Nie no, jakbym nie miał, to bym padł od razu.
A tak to jeszcze trochę zipie.
Od razu wiedziałem, że będą. Myślałem, że to się skończyło dawno. Lepiej się
Kurczę, ale się trudne wylosowało. Dobra, to ja jeszcze sobie jedna off odcinku kupię do zbroję. No i no, na cmentarzysku znowu zaczynam następny. To elo.